Niektóre zwierzęta robią dla naszej planety więcej, niż mogłoby się wydawać. Oto top 5 zwierząt, które dosłownie ratują świat. Pszczoły. Bez nich nie byłoby większości owoców, warzyw i kwiatów. Odpowiadają za zapylanie aż 1/3 całej żywności, jaką jemy. Słonie wydeptują ścieżki w dżungli i rozsiewają nasiona. Dzięki nim lasy rosną i zatrzymują więcej dwutlenku węgla. Dżdżownice przerabiają glebę, napowietrzają ją i pomagają roślinom rosnąć. Bez nich rolnictwo by nie przetrwało. Rekiny kontrolują populację ryb i utrzymują równowagę w oceanach. Kiedy znikają, cały ekosystem się sypie. Wieloryby. Ich odchody nawożą plankton, który pochłania tony dwutlenku węgla z atmosfery. Każdy wieloryb to jak pływający las. A więc następnym razem, gdy zobaczysz pszczołę, robaka albo rekina, pamiętaj, że oni dosłownie ratują planetę. Jeśli ci się podobało i chciałbyś więcej takich ciekawostek, zostaw łapkę w górę i daj znać w komentarzu.